Witam Państwa ponownie. Pewnie słyszeli już Państwo to tyleż zgrabne, co głęboko prawdziwe powiedzenie. Najpierw człowiek sięga po kieliszek, potem kieliszek sięga po butelkę, w końcu butelka sięga po człowieka. Bohaterka naszej dzisiejszej historii przez wiele lat próbowała wyrwać się z tego zaklętego kręgu, ale przerastało to jej możliwości, dopóki jej serce, umysł i życie nie zostały wyzwolone.
Trzymaj! Całą mnie oblazły! Puść mnie!
Przywiąż ją, bo jeszcze sobie zrobi krzywdę!
Puszczaj!
Silna jest!
Przestań, zostawcie mnie! Pająki! Nie widzisz ich, łażą po mnie wszędzie!
Dobra, teraz się nie ruszy. Podaj strzykawkę.
Puść mnie! Niech mi ktoś pomoże!
Ten zastrzyk ją uspokoi.
Już tu kiedyś była, to chyba nie pierwszy raz. Beznadziejny przypadek, skończona alkoholiczka.
Podłącz ją do kroplówki.
Dobra.
I daj mi znać, gdyby zaczęła krwawić albo spadałoby ci jej ciśnienie. Bo jeszcze gotowa nam zejść.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Codziennie ponad 800 osób, mężczyzn, kobiet i dzieci, w poszukiwaniu schronienia trafia do naszej misji. Dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo możemy im zapewnić ciepłe posiłki, czyste ubrania i bezpieczny nocleg, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. A wszystko to całkiem za darmo. Duszpasterze i doradcy duchowi poprzez rozmowy i modlitwę zapoznają ich z tym, który jako jedyny może naprawdę zmienić ludzkie życie. I o takich właśnie przemianach opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 3106 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Dzień dobry, Marion. Wiesz, kim jestem?
Tak, jesteś lekarzem. A mnie chce się pić, daj mi drinka.
Jesteś nawadniana kroplówką.
Doktorze, czy ja z tego wyjdę?
Chodzi ci o to, czy to przeżyjesz?
Tak. Całą noc krwawiłam.
Powiedziano mi, że kiedyś pracowałaś jako pielęgniarka, to prawda?
Tak, wieki temu.
Więc powiem ci prawdę. Twój stan jest bardzo poważny.
To wiem, ale będę żyła?
Jeszcze żyjesz. Chociaż zeszłej nocy wcale nie było to takie pewne.
Alkoholicy nie zawsze wywodzą się z rozbitych domów czy rodzin dysfunkcyjnych. Czasem, jak nasza dzisiejsza bohaterka, dorastają w dostatku, otoczeni miłością najbliższych. Co takiego się stało, że wpadła w uzależnienie? I jak z niego wyszła? Prawdziwa historia Marion Furr z klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Jeśli tym, czego potrzebuje dziecko, by wyrosnąć na porządnego człowieka, jest dom pełen miłości i spokoju, to jestem wyjątkiem potwierdzającym regułę. Trudno o bardziej poukładaną i kochającą się rodzinę. Odkąd przyszłam na świat, moi rodzice chcieli mi dać wszystko, co dla mnie najlepsze. Nie to, co oferuje świat, ale to, co jest prawdziwym dobrodziejstwem Bożym.
Nudzi ci się w łóżeczku, co? Chciałabyś się czymś pobawić? Masz, posłuchaj tego pięknego złotego zegarka. I co? Co mówi? Tik-tak, tik-tak, tik. Tak właśnie. A teraz panienka Marion powie mi, która godzina.
Iwan, co ty robisz z tym zegarkiem?
<laughs> Jak to co? No, uczę ją rozpoznawać godziny.
Czteromiesięczne niemowlę? Wiesz co, nauczyć to się jeszcze nie nauczy. Ale siły to ma już tyle, że zaraz wyrwie ci ten zegarek i grzmotnie nim o podłogę.
Podobno to, po co sięga niemowlę, świadczy o tym, kim będzie, jak dorośnie. Myślisz, że będzie zegarmistrzem?
Kto wie, jak ci już wszystkie zniszczy?
O, żałujesz jej? A niechby.
Interesuje mnie nie tyle kim, ale jaka będzie i do kogo będzie należała.
Wiadomo, nasza maleńka Marion należy do Boga. Prosiliśmy go o to. A teraz on pozwala nam ją wychowywać. Chociaż tak naprawdę należy do niego. My jesteśmy tylko jej tymczasowymi opiekunami.
Właśnie. A ponieważ dostaliśmy ją taką doskonałą, musimy ją zwrócić Bogu dokładnie w takim samym stanie. Doskonałą dla Niego.
Przypuszczam, że nasz dom był dla mnie zbyt spokojny, a moje życie zbyt monotonne i bezbarwne. Zawsze odczuwałam palące pragnienie, aby być kimś innym niż byłam. Potrzebowałam więcej szalonych przygód, przeżywania maksimum doznań, wychodzących daleko poza monotonię mojego życia.
Tu jesteś. A ja cię wszędzie szukałam. Co ty tu robisz sama?
Marzę sobie, mamo. Chciałabym mieszkać w górach.
Dlaczego?
Mogłabym jeździć na nartach albo po prostu podziwiać widoki. Piękno stworzenia.
On wszystko pięknie uczynił w swoim czasie.
Tak myślisz?
Tak jest napisane w Biblii, kochanie. W Księdze Kaznodziei. A propos, dziś wieczorem jest spotkanie młodzieżowe w kościele. Wybierasz się?
Chyba nie. Idę z koleżankami do kina.
Drogi Boże, boję się, że nasza córeczka zaczyna się gubić, że coraz bardziej oddala się od nas i od Ciebie. Wokół jest tyle pokus, a tak niewielu ludzi, którzy Ciebie kochają. Niezależnie od tego, jaką drogę wybierze, pomóż jej pamiętać zawsze Twoje słowo i przyprowadź ją z powrotem do siebie.
Nigdy nie przestałam wierzyć w Boga, jednak w tamtym czasie trudno mi było odrzucić uroki świata. W wieku 18 lat postanowiłam podążać własną drogą, co było wyraźnym, świadomym i przemyślanym zerwaniem ze światopoglądem rodziców. Powiedziałam, nie twoja wola, Boże, ale moja. Po maturze poszłam na studia pielęgniarskie.
To ty, Mario?
Przyjechałam na weekend i bardzo się z tego cieszę.
Ja też się cieszę, ale to brzmi tak, jakbyś miała już dosyć nauki.
Nie, wcale nie, mamo. Uwielbiam to, jestem stworzona, żeby być pielęgniarką, zwłaszcza na bloku operacyjnym.
Nie bardzo wiem, co to znaczy, ale brzmi raczej groźnie.
To jest cudowne. To jest zarazem walka i wspaniały pokaz umiejętności. Jeśli operacja jest prosta, to jedyne, co zauważasz, to umiejętności lekarza. Ale kiedy w grę wchodzi życie lub śmierć, to zamienia się w prawdziwą walkę i to jest ekscytujące.
No myślę.
Zawsze po takiej operacji potrzebuję trochę czasu, żeby ochłonąć. Pewnie z powodu przypływu adrenaliny.
W takim razie cieszę się, że postanowiłaś odpocząć przez weekend. W kościele wszyscy o ciebie pytają, kochanie. Ucieszą się, kiedy cię zobaczą.
Postaram się pójść, mamo. O ile się wyrobię, mam strasznie dużo nauki. Każdy pretekst był dobry, żeby zatuszować moją świadomą rebelię przeciw Bogu. Nauka szła mi bardzo dobrze, ale od chwili, kiedy odebrałam dyplom, moje życie zaczęło staczać się po równi pochyłej.
Marion, kochanie, wszędzie cię szukałam. Jeszcze niczego nie piłaś, a jesteś przecież gościem honorowym.
<laughs> Dzięki, Leila, ale przecież wiesz, że nie piję.
O, najwyższy czas, żebyś zaczęła. A nie może być lepszej okazji niż uzyskanie dyplomu. Proszę, to ci pomoże się zrelaksować.
No cóż, skoro tak mówisz.
No już, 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 już. No nic nie kombinuj, tylko po prostu wypij.
Wszystko we mnie mówiło mi, że szklanka w mojej ręce oznacza kłopoty. Podniosłam ją do światła i wydała mi się całkiem niewinna. Słaba herbatka z grzechoczącymi kostkami lodu. Odwróciłam się i potajemnie podlałam tym kwiatek w doniczce.
I o to chodziło. Nasza Marion z pustą szklanką w ręce.
Ale...
I co? Pierwszy drink ci nie zaszkodził, prawda?
No nie.
A no, a po drugim będzie tylko lepiej. Mój tata zawsze powtarzał, ptaszek nie pofrunie o jednym skrzydełku.
Postanowiłam spróbować. Słyszałam, że niektórzy po pierwszym drinku krztusili się i było im niedobrze, ale mnie nic takiego nie spotkało. Smakowało mi. A kilka minut później poczułam cudowne zawirowanie w głowie. Przepłynęło przeze mnie cudowne poczucie beztroski, którego tak długo szukałam. Myślę, że w tym momencie stałam się alkoholiczką. Nie w mniemaniu innych, nawet nie we własnych oczach, ale pewien wzorzec został odciśnięty. Alkohol w ciężkich chwilach pomaga mi rozładować napięcie i daje poczucie szczęścia.
To był konglomerat wszelkich możliwych komplikacji.
Ale poradził pan sobie świetnie, doktorze.
Dziękuję, Marion.
Choć nie spodziewa się pan, że pacjent przeżyje, prawda?
Byłbym zdziwiony.
Zrobił pan wszystko, co możliwe. Najlepiej, jak tylko się da.
Dziękuję, starałem się. Ale nie zrobiłbym tego bez ciebie, Furr. Jesteś prawdziwym skarbem podczas operacji.
Dziękuję. Wygląda pan na zmęczonego, doktorze.
Tak? Właściwie wcale tego nie czuję.
Naprawdę? No, każdy inny byłby wykończony po takiej operacji.
Każdy inny nie ma takiej instrumentariuszki jak ty, Furr.
O, <laughs> schlebia mi pan. Ale proszę nie zmieniać tematu, doktorze.
To szczera prawda. Kiedy pracujesz ze mną, jestem w stanie zrobić dwa razy tyle, co zwykle. Żadnego grzebania się, zbędnych ruchów, napięcia.
Żadnego napięcia?
<laughs> No dobrze, mniejsze napięcie. Znacznie mniejsze.
A w ogóle to w jaki sposób pozbywa się pan napięcia, doktorze?
Gram w piłkę ręczną. A ty?
Chodzę na spacery. Rzeczywiście wychodziłam. Do najbliższego baru. Im większe napięcie, tym więcej alkoholu.
Skalpel.
Skalpel? Koncentracja na sali operacyjnej jest prawie namacalna. Można ją odczuć i nieomal dotknąć, a ona zwrotnie dotyka ciebie. To była trudna operacja, a stan pacjenta nie był zbyt dobry. Anestezjolog martwił się, że zejdzie. O jego życiu decydowała szybkość działania, a tego dnia alkohol spowodował u mnie spowolnienie myślenia, drżenie dłoni i pewną niezdarność.
Zacisk. Zacisk.
Zacisk.
Nie ten, inny zacisk.
Och. Widziałam, co się dzieje. A ponieważ miałam zbyt wielki szacunek dla mojego zawodu, nie mogłam nadal go wykonywać, skoro nie byłam już w stanie polegać na swoim umyśle, dłoniach i nerwach. Albo alkohol, albo pielęgniarstwo. A ponieważ nie potrafiłam przestać pić, moja kariera zawodowa musiała się zakończyć. I to był początek równi pochyłej.
Halo?
Cześć, mamo, to ja.
Co za niespodzianka, Marion! Dawno cię nie słyszałam.
Byłam zajęta.
A jak tam w pracy?
Zrezygnowałam. Muszę trochę odpocząć.
Wcale mnie to nie dziwi, kochanie, pracowałaś naprawdę ciężko.
Owszem, chyba umówię się z terapeutą.
W sprawie?
Co mam dalej robić? Wiesz, czuję się trochę zagubiona.
Zwróć się do Boga, Marion. On jest najlepszym terapeutą.
Wiem, mamo, dla ciebie na pewno, ale nie dla mnie. Ja potrzebuję czegoś innego.
Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane.
Mamo!
Kocham cię, córeczko, ale Jezus kocha cię jeszcze bardziej.
Podjęłam walkę, ale była to walka z góry skazana na porażkę. W ciągu kilku kolejnych lat próbowałam wszystkiego. Za każdym razem, gdy pokonana schodziłam ze sceny, traciłam ochotę, żeby walczyć dalej. Udałam się do specjalisty, który stwierdził, że odpowiedź leży we mnie samej. Mylił się.
W czym mogę pomóc? O, rozumiem.
Co rozumiesz, gnojku?
A proszę sobie darować, ja tu pracuję.
Nie masz pojęcia, co to jest praca.
No, na pewno nie użeranie się z takimi wariatkami jak ty. Aż tak dobrze to mi nie płacą.
Ja jestem wariatką, tak? I dobrze, bo to jest dom wariatów. Chcę stąd wyjść, słyszysz? Chcę stąd wyjść!
Kompletna delirka.
Gadaj sobie, co chcesz, chcę wyjść!
Dobrze, proszę pani, przygotuję dokumenty do podpisu.
Jak tylko wyszłam ze szpitala, od razu na przystanku autobusowym wypiłam pierwszego drinka. Potem próbowałam też terapii grupowej.
Można przezwyciężyć chęć napicia się, Marion. Mnie się udało.
No, mam nadzieję. Jestem gotowa zrobić wszystko, byleby pomogło.
Dobrze, tak właśnie trzeba.
Ty już przez to przeszłaś. Jak dałaś sobie radę?
Musisz naprawdę chcieć i musisz szukać mocy większej niż twoja własna.
Większa moc, siła wyższa. A psycholog powiedział mi przecież, że odpowiedź leży we mnie samej. Kto ma rację? Oboje, jak myślę. Ciemna moc, która zamieszkała we mnie, całkowicie mną kierowała. Nie mogłam przestać pić. Przeprowadzałam się z miasta do miasta, żeby oderwać się od pijącego towarzystwa. Minęło 5 kolejnych lat pełnych zmagań, pobytów w aresztach i szpitalach. W końcu wylądowałam w rynsztoku w dzielnicy sprzedających się za drinka bezdomnych kobiet. Tam poznałam kogoś w moim rodzaju.
Ej, słodziutka, postawisz mi drinka?
Ja tobie? Zabawne.
Dla mnie nie. Jak się zaraz nie napiję, to skonam.
No nie wygląda mi na to. Jak masz na imię?
Jimmy,
Wiesz co, Jimmy? Gdybyś się oporządził, byłbyś całkiem przystojny.
jednego postawisz.
No niech ci będzie, Jimmy. My, pijusy, musimy trzymać się razem, co nie? Barman! Dla niego to samo.
Dzięki.
A poza tym wyglądasz mi na faceta, który potrzebuje pielęgniarki.
Pielęgniarki?
<laughs> To znaczy mnie, Jimmy. Jestem prawdziwą, dyplomowaną pielęgniarką. To nie wyglądam, co? Ja wiem, trudno uwierzyć, ale naprawdę tak jest.
Oboje widzieliśmy w sobie nawzajem coś dobrego, czego inni nie dostrzegali. Kiedy braliśmy ślub, musieliśmy wyglądać na pożałowania godną parę. Dwoje alkoholików z dzielnicy slumsów. Nie wiedzieliśmy wtedy, że oboje pochodzimy z wierzących rodzin, które nieustannie modlą się za nas.
Panie, Twoje słowo mówi, kto do mnie przychodzi, tego nie wyrzucę precz. A ja, Ojcze, ufam Twojemu słowu. Usłysz moją prośbę o to, żebyś uratował moją córeczkę. Ty powiedziałeś, że nie chcesz, aby ktokolwiek zginął, ale chcesz, aby każdy przyszedł do upamiętania. Dlatego oddaję Marion w Twoje ręce. Wszystko jedno, w jaki sposób i ile miałoby to kosztować, zbaw ją, Panie. Zbaw moją córeczkę.
Gdzieś daleko w głębi kraju rodzice Jimmy'ego modlili się w podobny sposób. Pełna determinacji walka o ludzką duszę, trwająca miesiącami, a potem latami. Jimmy czasem mnie zostawiał, ale zawsze wracał. Wypiłeś ostatnią?
Nie ja, tylko ty. Zeszłej nocy.
To idź i coś przynieś, błagam.
Nie mamy już pieniędzy, Marion.
Nie wytrzymam tego, Jimmy. Znowu będę miała delirium.
Zawsze możemy iść żebrać.
Nienawidzę tego. Chyba już wolałabym pójść do tej misji. Nie, nie.
Żartujesz?
Nie żartuję, może oni mi pomogą.
Nie, tam nie dostaniesz ani kropelki, Marion.
Nie, ale może to ostatnia deska ratunku.
Do powodzenia.
Chodź ze mną.
Nie ma mowy.
Proszę cię, Jimmy, nie chcę iść tam sama.
To ciekawe, ile knajp zaliczyłaś sama? Jakoś to ci nie przeszkadzało.
Ale to co innego, kochanie. Proszę cię, chodź ze mną.
Nie.
Jimmy, ja muszę przestać pić albo umrę. W końcu Jimmy dał się ubłagać i odprowadził mnie do drzwi misji, ale nie wszedł tam ze mną. Byłam na głodzie i strasznie cierpiałam, ale jakoś przesiedziałam całe nabożeństwo.
Jeśli powstałeś z błota, to jak możesz je z siebie zmyć? Oczywiście, że nigdy ci się nie uda. A wszyscy jesteśmy ulepieni z gliny, zwłaszcza nasze serca. Biblia mówi, podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute, któż może je poznać?
W Ewangelii Mateusza, rozdział 15, wiersz 19, Jezus mówi: z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. Ale Bóg obiecał poprzez proroka Ezechiela: i dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. Jak możesz otrzymać nowe serce? Żałuj za swoje grzechy i przyjdź pod krzyż, na którym Syn Boży przelał za nie swoją krew. Przyjdź do Niego teraz i bądź oczyszczony.
Podobnie jak wielokrotnie w okresie dojrzewania, również i tym razem, tkwiąc w swoim buncie, nie zareagowałam pozytywnie na Ewangelię. Ale teraz trudniej mi było zapomnieć o tym, co usłyszałam.
No, jak było?
No, tak jak można się było spodziewać.
To znaczy...
Podobnie jak w państwowym szpitalu, tyle że z nabożeństwem.
No i oczywiście ani kropelki.
Absolutna susza. Ale byli dla mnie bardzo mili.
A ja będę jeszcze milszy.
Naprawdę. Masz kasę na drinka.
Mam, chodź dziecinko, ustawię ci.
Z powrotem wpadłam w bagno i upijałam się do nieprzytomności, ale słowa pisma gryzły mnie w środku. Co jakiś czas zatruta alkoholem lądowałam w szpitalu, na tyle często, że personel najchętniej machnąłby na mnie ręką i pozwolił mi zejść. Byliśmy już wtedy 5 lat po ślubie. W końcu trafiłam na oddział z krwawieniem żołądka.
Dlaczego ona ciągle krwawi?
U chronicznych alkoholików krew nie krzepnie normalnie,
Dlaczego, doktorze?
bo wątroba nie funkcjonuje tak jak trzeba. Pewnie ma już marskość wątroby, a może nawet krwotok śródmózgowy.
Co wyjdzie z tego?
Nie wiem.
Boże, pomóż mi. Pomóż mi, błagam Cię, Boże. A jak Bóg odpowiedział na moją modlitwę? Następnego ranka mama zadzwoniła do szpitala.
To niesamowite, ale w ciągu tej nocy stan zdrowia pani córki bardzo się poprawił. Za kilka dni będziemy mogli ją wypisać. Ale proszę się tak nie ekscytować.
Chwała Bogu.
Córka jest już chroniczną alkoholiczką, pewnie niedługo znowu tu wróci, a za którymś razem skończy się to śmiercią.
Nie ma pan racji, doktorze. Ona teraz jest w Bożych rękach i już tam nie wróci. Na pewno nie.
Biblia mówi: tak więc jeśli kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. W chwili, kiedy zaufałam Chrystusowi, stałam się nowym człowiekiem.
Nigdy nie zwątpiłam, że Bóg cię kiedyś uratuje, Marion.
<laughs> Dziękuję za twoje modlitwy, mamo. Mam nadzieję, że Jimmy nie będzie potrzebował aż tyle.
Módl się za niego.
Próbowałam mu powiedzieć, co Jezus dla mnie zrobił, ale jego to nie interesuje.
Nie praw mu kazań, Marion. I tak nie będzie słuchał. Tu, przeczytaj ten werset. Pierwszy werset z 3 rozdziału pierwszego listu Piotra.
Podobnie wy, żony, bądźcie uległe mężom swoim, aby jeśli nawet niektórzy nie są posłuszni słowu, dzięki postępowaniu kobiet bez słowa zostali pozyskani.
Zaufaj Bogu, Marion. Po prostu kochaj Go tak, jakby należał do Boga.
A jeśli on się nie zmieni?
Jeszcze ci coś pokażę. Przeczytaj to. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 7, wiersz 13.
I żona, która ma męża poganina, a ten zgadza się na współżycie z nią, niech się z nim nie rozwodzi. Albowiem mąż poganin uświęcony jest przez żonę i żona poganka uświęcona jest przez wierzącego męża. Inaczej dzieci wasze byłyby nieczyste, a tak są święte. Biblia jest prawdą. Słowo Boże mówi: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Powierz Panu drogę swoją, a On prostować będzie twoje ścieżki. 5 miesięcy później Jimmy powierzył swoje życie Chrystusowi. Po 10 miesiącach od mojego nawrócenia doświadczyłam ogromu Bożej łaski.
Kto dzwonił?
Ze szpitala?
Dostałaś pracę?
Tak! Będę znowu mogła pracować jako pielęgniarka. Na oddziale psychiatrycznym.
No co za ironia, kochanie.
No ale tak właśnie działa Bóg. Wykorzystuje wszystko, przez co przeszłam, żebym mogła pomóc innym.
Tak sobie pomyślałem, może poprowadzilibyśmy studium biblijne w naszym domu, kochanie.
Wchodzę w to, jeśli ty je poprowadzisz.
No i <laughs> chciałbym też pracować w tej misji. Ja mogę tam robić cokolwiek, byleby tylko pomóc innym zawrócić ze złej drogi.
Z czasem awansowałam, wykorzystując całe moje doświadczenie zawodowe i osobiste jako alkoholiczki. A wszystko to dzięki Duchowi Świętemu, który mnie prowadzi, i Chrystusowi, który dał mi nowy umysł.
W programie numer 3106 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Marion Furr. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zajrzyj do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 1462.